Cześć, witajcie. Kolejna RK u mnie na modyfikacjach. Golfik 8R 222. Samochód został lekko zmodyfikowany przez właściciela. Posiada sportowy downpipe. Poza tym jest to totalna seria. Te samochody już w serii wychodzą bardzo mocno, bo jak mierzyłem te golfiki w tak zwanym stoku, to wychodzą po 340, nawet po 350 koni, więc całkiem, całkiem mocno. Zobaczymy, jak ta sztuka wyjdzie, no bo jednak tutaj downpipe jest, więc troszeczkę ten przepływ spalin został udrożniony. No, jedziemy sobie teraz na rolki, zmierzymy serię i polecimy z modyfikacją. Zapraszam. Ósemka RK na rolkach wyszła bardzo ładnie, tak jak się spodziewałem. 358,5 bhp. Zobaczcie przebieg momentu, bardzo ładny. 456, aż 456 Nm. Bardzo srogo, jak na serię, no ale wiecie, downpipe jednak zrobił robotę. Tak jak pamiętacie w poprzednich relacjach, okolice 340-345 koni tak wychodziły w totalnym stoku, a tutaj mamy blisko 360. No, tak to właśnie się odbywa, kiedy poluźniamy troszeczkę, poluzowujemy przepływ spalin w wydechu. Bardzo fajnie to od razu przekłada się na wyniki mocy. Pewnie zastanawiacie się, ile taki stage jest w stanie uzyskać. No, możliwości są wiadomo spore tej platformy, ale tutaj zachowawczo, słuchajcie, przyrost jakby nie było od katalogu naprawdę niezły. 423,8 HP, aż 511 Nm. No, jakby nie było, jest grubo. Zobaczcie, jak moc rośnie cały czas do samych górnych partii, do limitera obrotów. Moment obrotowy, różnica praktycznie od 3000 do 6,5. Cały czas na takim samym poziomie się utrzymuje ta różnica, więc jest naprawdę mega, mega zabawa. Właściciel zainstalował downpipe'a, bo chciał uzyskać między innymi bardzo fajne wrażenia akustyczne. I to wszystko właśnie tutaj w tym samochodzie jest.
Bo w komforcie oczywiście klapy się zamykają i jest względnie cicho, a na sporcie są strzały, które w serii no niestety były bardzo mocno stłumione. Pokażę Wam jeszcze, jak to gada. Wiadomo, trzeba by się przejechać, ale tak odpalimy sobie może samochód tutaj stacjonarnie. Tu mamy teraz tryb komfortowy. Przegazujemy, mam otwartą szybę. Dodatkowo, jak widzicie, ściągnięty jest limiter obrotów, można go na postoju przegazować mocniej, także bardzo fajna sprawa. Momencik, chwileczkę, tylko sobie tutaj wejdę. Pojazd, dobrze. Ciach. I tutaj tryb jazdy. Damy sobie rejsa. Zobaczymy na otwartych klapach, czy jest różnica. Od razu mamy strzały, popsy się uaktywniają, tak jest fabrycznie w tych samochodach, no ale wiadomo, dopiero po downpipe'ie to wszystko się fajnie uwydatnia. Może jeszcze raz się uda pokazać. O, jest naprawdę grubo. Wróćmy do trybu komfortowego. No i tu już jest naprawdę cisza, spokój. Słuchajcie, ja Was żegnam. Zobaczcie sobie jeszcze inne relacje z modyfikacjami Golfów 8R i nie tylko. Mam tam tego trochę, możliwości ogromne. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć.